E, vlog z Elgiszewa, a dojechałam na Bielawy. Pot, krew i łzy się wylewały jadąc tu, ale dojechałam i czekam na Kasię aktualnie. Eee, no, nie wiem, jak dojedziemy. Jeszcze nie wzięłam tabletki na alergię, więc będę taka rozjebana. Git. Kasia dojechała
Ja pierdolę.
na Bielawy i już jest gówno, więc nie wiem, jak będzie z Elgiszewem. Ale no, czekamy na Gzubickiego.
No.
Git. Gorąco. Nie, w sumie nie jest aż tak tragicznie.
Jej.
Myślałam, że będzie gorzej pewnie później. No. Zajebiste. Czekamy na Gzubickiego. Z tym bangerem na Muchomorze. Gzubicki dojechał.
Nie, nie słychać.
Ma rower na taśmę.
A ile masz powerbanka?
Tak.
Tutaj na chwilę.
Więc będziemy zaraz jechać może
Telefon ci pada?
Nie.
kiedyś. Nie wiem.
Ledy mam. Widzisz to?
Gdzie?
No pod ramą.
Co?
O, kurwa!
Three weeks later.
Y, a!
No jeszcze są folii, nie?
Jesteśmy już w Jedwabnie.
Te, które są luzem, są lepsze.
Teraz jest przerwa na orgazm. <laughs>
Nie, orgazm będzie, jak zjedziemy z
Kurwa mać!
Szluga.
górki.
A, wtedy będzie orgazm, taki pełnia orgazmu.
Wtedy będzie orgazm.
Teraz palimy cygaretki.
Teraz jest edging, teraz jest edging.
Y, <laughs> a, no tak. Ym, update po zjechaniu z górki będzie jaki feeling.
Słodkie były w chuj.
Takie fajne. Jeszcze na święta?
No.
Ale będzie orgazm, ja pierdolę.
Ten już pewnie wraca, pewnie już dojechał do Elgiszewa i się wraca do domu.
Pewnie cię usłyszałeś, tak patrzę.
Mhm. A to pewnie on.
Mam nadzieję, że coś widać.
<laughs>
Mój ojciec.
Sokol!
Zjeżdżamy, kochani. O.
Kochani.
Co, spierdalaj.
Kochani! I potem stawiam prywatnie.
Co jedzie? <laughs> Gdzie jest Kasia i Zbit? O! Spadło. W sensie nie, no wyjebał się w bok.
Orgazm chuj.
A. O, nagrywa się. No. Był orgazm. Było, było spoko. Nic się chyba nie nagrało, bo on spadł. Ale git. U.
Jaki dom!
Tu są takie domy fajne.
Okna są otwarte.
<laughs>
Baba wyjrzała przez okno.
Przestań.
Była taka gruba.
Ona miała cyca większego od głowy. Ja pierdolę.
Naprawdę!
Six and a half hours later.
Kurwa, pięknie.
No. Nie, nie ma ich.
Dzień
O!
Dobry.
dobry.
Hej.
Super.
Ok.
W sumie sam jesteście.
Dojechaliśmy do Elgiszewa.
A ogonki można jeść?
Fajnie. Jemy sushi.
No można, ale większość ludzi wypluwa jednak.
Tylko na kulory.
E, któraś godzina w Elgiszewie mamy osę w...
Która jest godzina w Elgiszewie?
<laughs> Mamy osę w sushi. Mm. <laughs>
Ej, mam pękniętą skórę przez izotek i mnie piecze ten.
I koszulkę tylko doniosę.
No.
Mhm.
Jej.
Starzy mężczyźni mnie kochają teraz.
O, tam jest dużo starych mężczyzn dalej. Tak siedzi zawsze taka banda meneli pod tym sklepem.
No fajnie.
Wzięłam S P...
Eventually.
<laughs> Tak głupio idziemy. Mm, cinekids idą na jezioro.
Ja zaraz się zesra!
<laughs> I zaraz się obsrają, bo zjedli jakieś gówno. Idziemy się wykąpać w jeziorze.
To sushi, żelki, kurwa.
Które jest tak z trzy kilometry stąd.
O kurwa, jedliśmy sushi, chipsy, żelki.
Precle. Cygaretkę waniliową.
O! Ja pierdolę.
Co to jest?
Ej, to już jak Anczewski brzmi! Tak już jeden do jeden.
Ja mówię, że ona czasami gorzej ode mnie kaszle.
Y, będzie transition, jak już będziemy, czy tam coś.
A. O. No dobra, zaczęłam palić pięć lat temu.
Co będzie?
Cinekids, kurwa, idą, są blisko,
Napierdolony byłem.
Kurwa.
kurwa.
Ale moi rodzice też tak ciągle.
Blisko.
Oni mi chyba każą być menelem, bo są tacy...
Jakby tu jest chyba, przyjdziemy, spróbujemy przejść przez jakieś takie krzaki, co ja kiedyś przychodziłam.
My w twoim wieku jeździliśmy stopem wszędzie, bez kasy i jeździliśmy zajebanym autem i nie stać nas było na paliwo, więc wlewaliśmy do baka piwo.
Nie wiem, czy one dalej są i czy można dalej tam przejść. Ale spróbujemy, a jak nie, to nie wiem, chyba się wrócimy. Git. Jest plan. Wchodzimy, woda. A, woda zimna!
Zimna, zaraz mnie odmrozi pewnie.
Zbicki już w kurwa na gaciach. Jest zajebiście, jest tak zimno.
O wow!
On jest taki pojebany.
On jest chory, zaraz nas wrzuci do tej wody.
On właśnie wjebał się cały.
Ej, on jest jednak zajebisty, ja jestem pizdą.
Jakby tutaj było tyle ludzi.
Ale on nie wstydzi się.
I, I ja jestem z tego dumna.
Zróbmy tak dyskretnie zdjęcie.
Y, Ktoś nie żyje.
Możesz zrobić z flashem, nie zobaczy.
Nie zobaczę tym kompaktem. Siedzimy.
Nie zobaczy.
Nie wiem. Plaża. Wrócimy, wracamy z jeziora, ozioro. O! To będzie gówno.
Nie, nas będzie.
Tak? Wracamy i planujemy.
Nie jest nas. Jest naszych stóp w sumie.
No.
No, no.
Planujemy.
Ognisko.
Elo. Mm. Cinekids zakładają spodnie w lesie.
Są brudne. Buty.
No i chuj.
Buty.
I są białe spodnie.
To ściągnij buty.
Nie.
Mm.
Zrobię to inaczej.
No, szerokie.
Ha.
Later.
Chyba to gdzieś chcemy zaraz
No teraz możemy, nie?
No.
Ale chyba śmiesznie plaża.
Otwieram wino ze swoją dziewczyną. Chciałbym, żeby ten czas nie przeminął, nigdy nie przeminął, nigdy nie przeminął. Otwieram wino ze swoją dziewczyną.
Chciałbym, żeby ten czas nie przeminął. Otwieram wino ze swoją dziewczyną.
Uh, three twenty-eight A M.
Ludzie tam jeżdżą po boku czasami.
Wracamy, jesteśmy w jakimś kurwa Lubiczu.
Tam gdzie ostatnio, kurwa.
Znowu. A. Stan, gdzie był ostatni vlog.
Kurwa. Już z każdego miejsca będziemy tą drogą wracać.
Szczerze, jest spoko, ciemno, fajnie.
Pojedziemy do Bydgoszczy i też jakimś chujem tędy wrócimy.
I kurwa drugą drogą to sobie.
Serio.
Pewnie.
Złym młyńcem pojedziemy.
Ja pierdolę.
Nie mam światełka, może mnie wjebią do więzienia.
Taki kwadrat ma na plecach.
Git. <laughs> Jest poszukiwany, spierdala na rowerze.
Nigauer.
<laughs> Nigauer spierdala na rowerze. Git.
Nie widać go, bo jest czarny.